Ogólnie widzowie, jest taka sprawa, że po prostu wywaliłem się na dysk. Na dysk się wywaliłem z tyłu pleców, ale jest wszystko dobrze. Jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to zasubskrybuj, bo czeka wiele dużych akcji. Może, no, czasem może grubych, nawet nie wiem sam, czy będą grube akcje, ale wiecie, mm, po prostu, żebyście mieli jasność, że żyję, czy coś tam. Że więc, no, bo też nie chcę, wiecie, <clears throat> jakoś się przemęczać teraz, bo właśnie upadłem na ten dysk i mnie boli, ale to nie jest yy, moment albo chwila, żeby przerwać jakieś nagrywanie czy tam coś. Także więc po prostu będzie tutaj odcinki, będą wlatywać jakieś tam, czy coś ze skateparku. No właśnie dzisiaj też jadę do skateparku, żeby sobie pojeździć na piłce, ale żeby, wiecie, nie tak ostro czy coś, tylko żeby, wiecie, po prostu było, mm, żeby po prostu było yy, nagrywanie, nie? Że więc po prostu nie będę dziczeć albo coś, tylko po prostu będę tak uważać fest, dużo fest będę uważać, bo po prostu masakra, nie? To co zrobiłem. Po prostu chciałem przeskoczyć i, i jakoś tak chciałem hopa zrobić, ale coś mi nie pykło i jebłem, nie? Że więc to nie jest dobry pomysł, żeby tak skakać. Jeśli w sumie ja teraz nie mam takiego doświadczenia aż tak, po czterech latach nie jeżdżenia na hulajnodze, to więc tam trzech latach, trzech, czterech latach jeżdżenia na hulajnodze, tak w ogóle na hulajnodze nie jeżdżenia, to masakra, nie? Bo wtedy jak miałem hulajnogę, to też miałem, kurwa, chciałem jakieś triki e, zrobić, czy coś tam, ale że po prostu nie zwalała, bo to był składak. Pamiętam, niebieski składak to był. No, z takimi małymi, dosyć małymi kółkami. No, także więc jak ten, to po prostu będziemy, wiecie, uważać i tak dalej, nie? Żeby po prostu się nie wywalić, nie? Żeby mi się nic nie stało, bo jak mi się coś stanie, to już cholera będzie masakra, nie? Ale spokojnie widzowie, właśnie mamy dlatego kask.
Kask yy, noszę, jak coś robię. Mm, I po prostu staram się też, jak spadam, to spadam na dupę na przykład, czy na coś. Nie, teraz się tak niefortunnie stało, że na, na tym dysku upadłem z tyłu pleców, ale by ten, po prostu tak nie wyrobiłem i po prostu walnąłem, ale dobra. Mniejsza w to, po prostu muszę trochę też więcej uważać i nie dziczać. Bo właśnie nie wiem, chciałem, wiecie, zrobić pro progres typu, wiecie, skakanie z tego i tamtego, nie? Ale no coś mi nie wyszło i po prostu no zrobiło się tak, jak zrobiło, no. Także więc widzowie, jak nie subskrybujecie, widzu mój drogi, to zasubskrybuj, bo jest ciekawostka. Do następnego, bajo.